Siemanko, ja jestem Chris, a dzisiaj nagrywamy sobie taki luźny odcineczek z naszego serwera KaMaLVerse, ekipa Kamala, gdzie pokażę, jak po dwóch live'ach, mniej więcej po jakichś trzech, czterech godzinach gry, rozwinęła się nasza wyspa. Pochodzimy trochę po mapie, poopowiadam ogólnie o serwerze, o tym, co tutaj się dzieje. Także zaczynamy. Tutaj jest baza tak zwanej frakcji bandytów, czyli do której należę ja i Mokra Nikolka. Tak to wygląda. Tutaj mamy jakieś farmy, mamy krówki, mamy niedokończoną naszą siedzibę, którą trzeba w końcu skończyć. Tutaj jest nasz pierwszy taki prowizoryczny domek. Tutaj mamy jakieś swoje itemki podstawowe. Nie mamy tego wiele, co prawda, ale coś tam jest. Tutaj zaczęliśmy sobie budować taki zamek, y, który ma nawiązywać do zamku, który zbudował nasz kolega na poprzedniej edycji tego serwera. Ale nie wiadomo, czy kiedykolwiek to skończymy. Tutaj docelowo będzie stał port. Nie mamy na razie pomysłu, jak go rozbudować, ale możecie nam zaufać, że port powstanie. Dobrze, więc kierując się dalej, mamy tutaj taką dosyć sporą farmę zboża, ale nie będziemy na razie ścinać tego całego. Tam w oddali widać domek, prawdopodobnie zbugo-, zbudował go Łuki. Yy, niestety nie mam pewności, czy na pewno, ale ja się go potem zapytam, czy to on. Tutaj mamy zejście do podziemi. Tam schodzić chwilowo nie będziemy. No i ruszamy w głąb wyspy. To jest nasza wieża obserwacyjna. Stąd prowadzimy obserwację tego, co się dzieje tutaj na serwerze. Dosyć ładny widok tutaj mamy na całą okolicę. Gdyby ktoś pytał, tekstur pack nazywa się, już wam pokażę, Beta Continuum. Jest to tekstur pack, który przywraca, y, teksturki z Minecrafta Beta. Jak widzicie, jest tu bardzo nostalgicznie. Skaczemy. Hyc. Dźwięki obrażeń też są z bety, jak mogliście usłyszeć. No więc tutaj mamy posadzony las. Ogólnie na samym początku, jak widzieliście na live'ie, było tutaj bardzo mało drzew. My zajęliśmy się ich rozsadzaniem. Tutaj jest portal do Netheru. Jest to wspólny portal.
Idąc dalej na sam szczyt góry, siemanko, siemanko, co tam powiesz, kolego? Dobrze jest? Dobrze. Gdzieś tutaj znajdowało się wejście do bazy chłopaków. Chyba chłopaki nie będą źli, jeśli tutaj wejdę i pokażę, jak mają w środku. W końcu to na potrzeby odcinka tylko. Chłopaki zajmują się górnictwem i mieszkają, a przynajmniej mieszkali do niedawna tutaj w środku tej góry. Ale chyba, chyba się przenieśli. A nie, jednak dalej tu jest jakaś prowizoryczna baza. Chłopaki tutaj mają swoje itemy, nie będziemy tutaj zaglądać. Tutaj jest jakaś przedziwna konstrukcja. No, chłopaki mają tu nawet jakąś farmę, to dlatego nie chcą już jedzenia od nas kupować za bardzo. Wszystko się wyjaśniło. Jakieś zejście mamy tutaj do podziemi. Nie wiem, czy chcemy tutaj iść. Zobaczymy, najwyżej cofniemy się kawałek. Wiecie co, myślę, że tutaj nic nie ma. Tutaj chłopaki po prostu sobie kopią. Wydostaniemy się stąd i pokażę wam jeszcze trzeci obóz, który znajduje się tutaj na wyspie. Jest on również ciekawy, bo chłopaki mają bazę pod wodą. Wejdziemy jeszcze tutaj. No i tutaj sobie chłopaki zrobili wyjście z bazy w takim wiśniowo-japońskim klimacie. Kolejna farma. Wszystko jasne, dlaczego nie chcą kupować żarcia od nas. To jakiś kanion. Na potrzeby odcinka wpiszę sobie time set day może, żeby ładnie wszystko było widać i moby mnie tutaj nie zabiły. Tutaj mamy las wiśniowy. Oh my god. Tutaj jest już kultowa arena P V P z końcówki ostatniego live'a, gdzie chłopaki to, toczyli zacięte walki tutaj. Ja myślę, że na kolejnym live'ie z tego serwera y, odbędzie się walka, w której nagrodą główną będzie klucz do gry na Steam. Jaki klucz? Jeszcze nie wiem, ale jakiś klucz na pewno. Także będzie na pewno ciekawie. Teraz kwestia jest też taka, że gdyby ktoś chciał dołączyć do nas na serwer, to musi do nas napisać po prostu na Discordzie. Wtedy dodamy go na whitelistę i będzie mógł z nami po prostu grać ten tutaj survival. Bo jak widzicie, za wiele tu się na razie nie dzieje. Zajmujemy się zbieraniem podstawowych itemów, rozbudową podstawowych baz.
Miejsca jest sporo. W razie co, gdyby okazało się, że chętnych osób jest więcej, to dokupimy osobny serwer. Tutaj mamy stary spawn. W tym miejscu rozpoczynaliśmy rozgrywkę. Jak piszę tutaj, KaMaLVerse wita na serwerze Survival na wyspie. Będzie się działo. Oj, zdecydowanie będzie się działo. Teraz jest drobny problem, ponieważ zgubiłem wejście do bazy chłopaków, które prawdopodobnie było gdzieś tutaj. Ale ona jest bardzo dobrze ukryta, chłopaki się postarali. Teraz to już zgubiałem, naprawdę. Chyba nie tutaj. Chyba jednak z tamtej drugiej strony. No nic, gramy sobie tutaj po prostu zwykły survival klasyczny na wersji Minecrafta jeden dwadzieścia kropka jeden. Bawimy się całkiem, myślę, że spoko. To wejście było chyba naprzeciwko wejścia do bazy chłopaków tutaj. Tak jest. Nurkujemy sobie i hyc. Proszę bardzo, jaka ukryta kryjówka. Co? Pomieszczenie dendrofilów? Co tu się dzieje? To już jest przesada, chłopaki. To już jest przesada. Udajemy, że tego nie było. No, więc schodzimy sobie niżej. Zobaczymy, co tu się dzieje. Jakieś tunele dzikie. Co tu się dzieje? Kto to kopał? A my nawet nie mamy kilofa przy sobie, żeby tutaj pójść. Tutaj jakieś jaskinie. Chyba tam nie chcemy iść. Także jeśli mamy jakichś chętnych, zapraszamy do kontaktu. Można śmiało wbijać i grać. Czysty survival Minecraft jeden dwadzieścia jeden.
Myślę, że w tym miejscu, w tym miejscu, gdzie zaczęliśmy, będziemy powoli kończyć ten pokazowy odcinek. Piszcie w komentarzach, czy, czy chcecie więcej takich odcinków, czy bazujemy tylko na live'ach. A ja będę się z wami powoli żegnał. Ja byłem Chrisu, wy byliście wy. To był Minecraft. Serwer Survival na wyspie. Ja dziękuję za oglądanie. Siemano!